Cześć, jestem na plantacji cebuli ozimej w województwie wielkopolskim, w powiecie nowotomyskim. Okres suszy, stosunkowo niskich temperatur, szczególnie nocami temperatura jest blisko zera stopni, nad ranem częste przymrozki. Przyjrzyjmy się tej plantacji z bliska. To, co bardzo niepokojące i pojawiło się w ostatnich dniach, bardzo silna presja Stemphylium, bardzo groźny patogen, który przynosi ogromne straty, jeżeli chodzi o plonowanie. I co tutaj w takiej sytuacji rekomendujemy? Rekomendujemy tutaj produkt Klapton trzydzieści trzy W G, który w swoim składzie zawiera dwie substancje aktywne, e, piraklostrobinę i boskalid. E, Klapton, dawka na hektar to jeden kilogram. Zwalcza, e, trzy najgroźniejsze patogeny: mączniak rzekomy, Stemphylium, ale i również alternarię.